Księga Powtórzonego Prawa, rozdział siódmy. Gdy Pan Bóg Twój wprowadzi cię do ziemi, do której idziesz, aby ją posiąść, usunie liczne narody przed tobą. Hittytów, Girgaszytów, Amorytów, Kananejczyków, Peryzzytów, Hiwwitów i Jebusytów. Siedem narodów liczniejszych i potężniejszych od ciebie. Pan Bóg twój oddaje tobie, a ty je wytępisz, obłożysz je klątwą i nie zawrzesz z nimi przymierza i nie okażesz im litości. Nie będziesz <clears throat> z nimi zawierał małżeństw, ich synowi nie oddasz za małżonkę swojej córki, ani nie weźmiesz od nich córki dla swojego syna, gdyż odwiodłaby twojego syna ode mnie, by służył cudzym bogom. Wówczas rozpaliłby się gniew Pana na was i prędko by was zniszczył. Ale tak im macie uczynić. Ołtarze ich zburzycie, ich stele połamiecie, aszery wytniecie, a posągi spalicie ogniem. Ty bowiem jesteś narodem poświęconym Panu, Bogu twojemu. Ciebie wybrał Pan, Bóg twój, byś spośród wszystkich narodów, które są na powierzchni ziemi, był ludem będącym Jego szczególną własnością. Pan wybrał was i znalazł upodobanie w was nie dlatego, że liczebnie przewyższacie wszystkie narody, gdyż ze wszystkich narodów jesteście najmniejszym. Lecz ponieważ Pan was umiłował i chce dochować przysięgi danej waszym przodkom, wyprowadził was mocną ręką i wybawił was z domu niewoli, z ręki faraona, króla egipskiego. Uznaj więc, że Pan Bóg twój jest Bogiem, Bogiem wiernym, zachowującym przymierze i miłość do tysiącznego pokolenia względem tych, którzy Go miłują i strzegą Jego praw. Lecz który odpłaca każdemu z tych, co Go nienawidzą, niszcząc ich, nie pozostawia bezkarnie tego, kto Go nienawidzi, odpłacając jemu samemu. Strzeż przeto poleceń, praw i nakazów, które ja Tobie polecam dzisiaj wypełniać. Za słuchanie tych nakazów i pilne ich wykonywanie będzie ci Pan Bóg Twój dochowywał przymierza i miłości, które poprzysiągł przodkom Twoim. Będzie cię miłował, błogosławił ci i rozmnoży cię. Pobłogosławi owoc twojego łona i owoc twojego pola, twoje zboże, moszcz, oliwę, przychówek od twych krów i pomiot od twoich owiec na ziemi, co poprzysiągł twoim przodkom, że dają tobie.
Obfitsze błogosławieństwo otrzymasz niż inne narody. Pomiędzy ludźmi, pomiędzy trzodami twoimi nie będzie niepłodnego ani niepłodnej. Pan oddali od ciebie wszelką chorobę. Nie ześlę na ciebie żadnej ze zgubnych plag egipskich, których byłeś świadkiem, a ześlę je na wszystkich, którzy cię nienawidzą. Wytępisz wszystkie narody, które ci daje Pan Bóg twój. Nie zlituje się twoje oko nad nimi, abyś nie służył ich bogom, gdyż stałoby się to sidłem dla ciebie. Jeśli powiesz sobie, narody te są ode mnie liczniejsze, nie zdołam ich wytępić. Nie lękaj się ich, pamiętaj, co uczynił Pan Bóg twój faraonowi i wszystkim Egipcjanom. Pamiętaj o próbach ogromnych, które widziały twoje oczy, o znakach i cudach, o mocnej ręce i wyciągniętym ramieniu, którym wyprowadził cię Pan Bóg twój. Tak samo uczyni Pan Bóg twój wszystkim narodom, których ty się lękasz. Nadto jeszcze Pan Bóg twój będzie zsyłał na nich szerszenie, a reszta, która się przed wami ukryje, wyginie. Nie drżyj więc przed nimi, bo Pan Bóg twój jest pośród ciebie. Bóg wielki i groźny. Zwolna i po trosze wypędzi Pan Bóg twój te narody sprzed twoich oczu. Nie będziesz mógł ich prędko wytępić, aby dzikie zwierzęta nie rozmnożyły się dookoła ciebie. Pan Bóg twój wyda je tobie, wywoła wśród nich ogromne zamieszanie, aż wyginą do szczętu. Królów ich wyda w twe ręce, abyś wytracił ich imię pod niebem. Nikt się z nich nie ostoi przed tobą, aż ich wytępisz. Posągi ich bogów spalisz, nie będziesz pożądał srebra ani złota, jakie jest na nich. I nie weźmiesz go dla siebie, aby cię to nie usidliło, gdyż Pan Bóg twój się tym brzydzi. Nic obrzydliwego nie wprowadzisz do twego domu, gdyż byłbyś przedmiotem klątwy jak ono. Będziesz uważał to za rzecz wstrętną. Obrzydzisz to sobie, jest to bowiem obłożone klątwą. Koniec siódmego rozdziału Księgi Powtórzonego Prawa.